Marek, dzwonić po karetkę? Aktualnie jadę za karetką. Mam nadzieję, że Markowi się nic nie stanie, ale w sumie nie wyglądało to dobrze, bo dostał drgawek.
Siema, jestem Marek. Dzisiaj porównamy sobie ubogie energetyki do jeszcze bardziej uboższych energetyków. Sprawdzimy je pod względem tego, jak smakują. Ale to nie wszystko, bo sprawdzimy, jak mój organizm zareaguje na energetyki w dużej ilości. Zaznaczę, że zacznę od wypicia dwóch energetyków naraz, a skończę aż na 7 wypitych naraz. Ale o szczegółach tego filmu opowiem wam za chwilę. Zapraszam do oglądania. Weźcie pod uwagę, że troszeczkę ryzykuję nagrywając ten film. Nie wiadomo, co się stanie. Dlatego chciałbym, abyście wydali coś od siebie, co oczywiście do was wróci, bo pobijemy wspólnie rekord Polski. Zatem jeżeli do 27 lipca tego roku wbijemy 1 000 000 subskrypcji, to pobijemy rekord Polski pod względem przyrostu subskrypcji samodzielnego kanału. Zatem jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zróbcie to jak najszybciej, aby przyczynić się do pobicia właśnie tego rekordu. Dobra, także streszczę wam teraz pokrótce ten film, abyście wiedzieli, o co mniej więcej będzie w nim chodziło. Także na samym początku będę degustował wszystkie z tych energetyków, aby sprawdzić, który jest najlepszy. A ten, który będzie najlepszy, wypiję później w ilości 7 sztuk. Jeden z nich odrzucę i nie będę w ogóle go już później pił. A pozostałe dwa wypiję w ilości 4 oraz 2 sztuk. Oczywiście Monstera będziemy dzielić na dwa, bo puszka zawiera pół litra napoju. Słuchajcie, jestem teraz naprawdę podekscytowany, bo przed chwilą dostałem najnowszą Audi A7 z 2018 roku. Nawet nagrałem o tym film na YouTube'a, także po obejrzeniu tego filmu koniecznie zobaczcie, link dam wam w opisie. Teraz przejdźmy do testu energetyków. Zrobiłem sobie 10-minutową przerwę, ale mniejsza. Mam tutaj energetyki. Na samym początku musimy zaliczyć formalności, czyli teraz opowiem wam o wartościach tych produktów za 1 litr. Monster kosztuje 8 zł, Black 10 zł za 1 litr, Tiger 12, a na samym końcu jest Red Bull, który kosztuje 20 zł za litr. No niestety nie ma żadnych droższych energetyków, dlatego ten test urozmaicimy sobie piciem energetyków w dużych ilościach. Teraz przejdźmy do degustacji. Zacznijmy od tego najtańszego, a mianowicie od Monstera. Powiem wam, że dosyć ciężko się go otwiera, także to na minus. Ale sprawdźmy, jak smakuje. Powiem wam, że raz piłem energetyka. Był to bodajże Red Bull i mniej więcej wiem, jak smakuje energetyk. I to absolutnie nie smakuje jak energetyk, tylko jak jakiś ubogi soczek. Nie potrafię go do niczego przyrównać. Jest strasznie słodki. Mam nadzieję, że nie wygra tych konkurencji, a tamte okażą się lepsze, bo nie chcę pić go w większych ilościach. Nieco droższy od Monstera jest Black. Otwarcie jeszcze gorsze. Trzeba użyć siły.
Szczerze, to jest jeszcze gorsze od tamtego, mimo że smak ma zbliżony do energetyka. Nie smakuje mi. Teraz czas na Tigera. Ten sam problem z otwarciem. Strasznie podobny do tamtego Blacka. Również mi nie smakuje. Praktycznie to samo. Może nieznacznie lepszy. Nadzieję pokładam w Red Bullu. Dobra, w końcu nie ma przynajmniej tego problemu z otwarciem. Również tandeta, ale trzeba mu to przyznać, że jest lepszy od tamtych. Także teraz czas na werdykt tej konkurencji. Dowiecie się, ile będę pił poszczególnych energetyków. Zatem Black w ogóle odpada, był niedobry, nie będę go w ogóle pił. Trzecie miejsce zajmuje Monster, wypiję jedną puszkę, bo jedna puszka ma pół litra, czyli dwa razy więcej niż te energetyki. Drugie miejsce zajmuje Tiger, wypiję 4 puszki, a pierwsze miejsce zajmuje Red Bull, wypiję aż 7 puszek i tego właśnie obawiam się najbardziej, bo nie wiem, co się ze mną stanie po takiej ilości energetyków. Teraz czas na najciekawszą część filmu, więc tak jak to mawia lokalna patologia, dupnę sobie Monsterka. Łatwiej się otworzył. Dobra, darujecie mi. To jest już niedobre po takiej ilości. Ochyda.
Pij, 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 do końca.
Posprzątasz to później, nie?
A sprzątaczki nie ma?
Ty jesteś bliżej.
Piłeś?
Czekaj, jeszcze. Jeszcze trochę. Jak nie zwymiotuję zaraz, to będzie cud. Dobra. Całość. Dobra, więc jestem pół godziny po wypiciu Monstera. Przez pierwsze 10 minut miałem przede wszystkim odruchy wymiotne, ale to bardziej przez smak tego energetyka. A teraz po 30 minutach czuję się, wiecie, taki bardziej pobudzony. Możecie to zauważyć, bo chyba szybciej troszeczkę mówię, ale zaraz zobaczycie, jak piję 4 energetyki. Ja to zrobię jutro, ale dla was to będzie sekunda. Następny dzień, ta sama godzina. Minęło dokładnie 24 godziny, od kiedy wypiłem Monstera. Po obejrzeniu tamtego filmu, jak piłem Monstera, to naprawdę chyba coś się ze mną działo, a teraz będę musiał wypić 2 razy więcej, więc może być naprawdę grubo.
To co? Wypiłem. Resztka została. Żeby nie było pusty. Niezbyt mi smakuje. Już mamy pół litra, czyli tyle, ile było Monstera. Ten już zdecydowanie ciężej wchodzi. Nie wiem, czy dam radę. O, troszeczkę więcej zostało. Ale teraz już jest pusty. Coraz ciężej się otwiera te energetyki. Dobra. O, ręka mi się trzęsie, ale fajnie. Połowę już wypiłem.
Już niewiele zostało, dawaj do końca.
Czekaj. Kilka sekund. Ogólnie to mam problem jeszcze z utrzymaniem tego. Nie wiem, czy widzicie, ale puszkę naprawdę ciężko się trzyma.
Ale ci jebło. Dobra, już pusty.
Puste. Dobra, jestem pół godziny po wypiciu tych czterech energetyków i słuchajcie, bo podobno nie powinno się ze mną nic takiego dziać, ale ja właśnie widzę, zresztą widziałem jeszcze na filmie właśnie efekty wypicia tych energetyków i one strasznie dziwnie działają na mój organizm, strasznie ręce mi się trzęsą, nawet teraz to widzę, nie mogę tego absolutnie w ogóle powstrzymać. Kamerzysta mówi, że to jest ogólnie chore, co się ze mną dzieje i żebym nie próbował wypić tych 7 jutro. No nie wiem, zastanowię się jeszcze później, co z tym zrobimy.
No i ogólnie to powiem, że jest grubo. Następny dzień, godzina ta sama. Minęło 24 godziny, od kiedy piłem Tigera i 48 godzin, od kiedy wypiłem Monstera. Teraz to, na co wszyscy czekali. Troszeczkę się obawiam wypicia tych 7 Red Bulli, ale skoro już wam obiecałem, to słowa muszę dotrzymać. Po wczorajszym całą noc nie spałem i zdążyłem ustalić sobie pewną taktykę, z jaką powinienem pić te energetyki. A mianowicie zauważyłem, że mój organizm reaguje dopiero po około 2-3 minutach na dużą ilość kofeiny, zatem muszę wypić te energetyki jak najszybciej. Wszystkie energetyki są zamknięte, bo nie zamierzam sobie tego w żaden sposób ułatwiać. Chcę sprawdzić, jak mój organizm zareaguje na 7 energetyków. Kamerzysta wam teraz pokaże, że wszystko jest robione jak najbardziej uczciwie. Trzymajcie za mnie kciuki, żebym się nie przekręcił. Zaczynamy zabawę. Słuchajcie, po piątym czuję, że już jest ze mną coś nie tak, także te dwa będę pił troszeczkę wolniej, bo boję się, że mi z rąk wypadną.
Już po karetkę dzwonisz, czy jeszcze nie?
Jeszcze nie. Czuję, że już jest naprawdę grubo. Nie mogę. Już go...
Musisz szybciej pić, jak chcesz to wypić.
Problem w tym, że ja nie mogę.
Ciekawe, czy ktoś coś takiego zrobił wcześniej.
Nie mam pojęcia.
Ostatni.
Ostatni chyba będzie najgorszy.
Dawaj. Jak już chcesz to robić, to... 6 to i tak jest dużo, nie? Nikt normalny by nie wypił 6 energetyków.
To naraz.
Ile ci zostało?
Połowa jeszcze. Potrzebuję trochę więcej czasu.
O Jezu, jak cię trzepie. <laughs> Jesteś pewny? Nie dzwonić po karetkę? <laughs>
Nie wiem jeszcze. Połowa została. Boję się, że zaraz zwymiotuję.
Może lepiej jak zwymiotujesz. Już? Weź pokaż, że puste. Dobra, pokaż, Marek.
Dobra.
Dzwonić?
Nie, zobaczymy, co będzie za pół godziny.
Marek, dzwonić po karetkę? Dzwonisz czy nie? Odpowiedz. Dobra, pierdolę, dzwonię po karetkę. Aktualnie jadę za karetką. Mam nadzieję, że Markowi się nic nie stanie, ale w sumie nie wyglądało to dobrze, bo dostał drgawek. Jednakże no nie włączyli tych sygnałów, także myślę, że wszystko będzie w porządku. No nic, dam wam relację, jak już będę coś wiedzieć. Marek miał płukanie żołądka, najprawdopodobniej zostanie w szpitalu przez następną dobę. Wszystko dobrze się skończyło, ale mogło skończyć się gorzej. Zawsze on się z wami żegnał, ale tym razem nie ma jak tego zrobić, także postaram się to zrobić w jego stylu. Koniecznie zobaczcie jego poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o najważniejszym, czyli zasubskrybowaniu jego kanału. Do zobaczenia.